Jest Francuz, to będzie miał zgranie z tym. Zamiast Mendiego dałbym Petita i tego. Kopy, kopy, coś mi to mówi, kopy, kopy. O, Zieliński chyba tu biega na SP.
Spalony.
Un saluto a tutti gli spettatori presenti oggi sulle tribune. Fatevi sentire, gente, accogliamo l'ingresso delle due squadre in campo con un grosso applauso.
I pyk, pyk. Aaaa. Jest, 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 jest. Tutaj. Oż ty w dupę jeża. O kurde. Zrobiłeś trika. Rzucaj coś.
Spalony.
Już. Jest twoja. Mane.
Najpierw trzeba by było mieć posiadanie. No ten bramkarz, kto to jest?
Oż ty. Ospina z tego, z Arsenalu.
To się spina.
Nie. Jest twoja. Na dół Sanchez.
No nie mogę zablokować lewym dolnym. Pierdolę. Kiedyś jeszcze ten lewy dolny działał, żeby stanąć i zablokować. To kurde gówno. Nie wiem, czy to w tej FIFA się zmieniło, czy we wcześniejszej.
Rete della formazione ospite con il numero 13 Roberto Firmino.
Nie. Co?
Kurde, tyle czekam ze spalonym.
Pierdzielony gnój.
Il proprietario della moto targata TF76484 è pregato di recarsi al posto
Rzuta. O, ale
Zdjął znowu.
di polizia dello stadio.
zablokował to.
Grazie.
Ja, nie, to są koksy, niestety. To są niestety koksiarze. Dobra.
Oddaj, tu, ładnie, tak. Dobra, idziemy. Mane. Idziesz tam.
Trzech ich jest.
O kurde, co on robi tym bramkarzem, to panie. Nie, to chyba raczej to jest nierealne w tym meczu. Wszystko na to wskazuje, że będzie... Za mocni są w obronie. Za mocni są w obronie. Czemu on mi poszedł tak do boku zamiast... O, jest twoja. Dobra. Idziesz. Salah z drugiej strony biegnie.
No, śpieszę, ale Murzyna wiedział.
Tak.
Kurde. Czołg wjechał mi w nogi. Pff. O, forfitery pieprzone.
Co? No ale to co to będzie przegrana nasza?
Ta, chyba ta. Chyba zobaczyli, że za ciężko. Pieprzone
Cheaterzy.
cieniasy. Cieniasy. Wychodzić z takich meczów, żeby cheatować. Chyba dlatego ich znamy, kopy.